Gdy wiatr nas odpycha od brzegu, rufą do kei na Tinos, wrak w porcie, nasi widzowie, domowa kuchnia, słodkie lukumades oraz wizyta w więzieniu. Zaznaliśmy życia stolicy w Ermoupoli, a teraz czas ruszać dalej. Odchodzimy od kei z Longside'u. Tym razem warunki mamy doskonałe. Dobra, włączamy silnik.
Just wanna watch them stars fall. Would you?
Teraz jesteśmy już na dwóch cumach, więc oddamy tylnią cumę. Tomek jest tutaj na lądzie i zaraz odda. I zaraz wsiądzie na jacht. Po prostu będziemy odpływać.
It's where we go. I grow wings and tell her goodbye.
Więc w zasadzie nic nie musimy robić. Wiatr jest troszeczkę z tyłu i odpychający, więc rufę nam po prostu odpycha samo. Jesteśmy na luzie, nic nie robimy. Po prostu odpycha nam rufę i Tomek zajmuje się cumą.
Sunflowers, high grass, and bare feet. Oh, you each second is a tree. I keep my balance next to you. It's true. Nowadays there's nothing I wouldn't do for you.
Więc załoga Tak płyniemy, płynie dalej i tym razem naszym celem jest Tinos. I to miasto też się nazywa Tinos, prawda?
Tak.
I to jest wyspa, na której byliśmy już kilka razy. Bardzo nam się podobała. Jest tutaj taka katedra, która przypomina Częstochowę. Dość dużo jest katolików na tej wyspie. I no jest bardzo ładna. Więc zbliżamy się do portu, już nawet widać wielkie promy za mną. No i zaraz będziemy cumować.
Don't wanna be
Tinos to jedna z większych wysp Cyklad. Wymienia się ją jako czwartą pod względem wielkości.
just the thought of not spreading my wings drives me crazy.
Po północno-wschodniej stronie wyspy jest niewielki port Panormos. Jednak większość jachtów i promy przypływają do stolicy wyspy Tinos, położonej na południowo-zachodnim brzegu.
Shows up around the corner, maybe it's that director.
Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I would do it.
Więc pan pomógł nam, ale poprosił o tipa, więc mu damy piątkę. Zobaczymy, jak zareaguje, co? Thank you, bye bye. Łyknął. <laughs> Łyknął piątkę.
Szybka akcja.
<laughs> Szybka akcja.
Przygarnął piątkę i poszedł na kawę.
No, no.
Glitter and it's such a glamour. Wanna impress me?
W porcie Tinos jak zawsze jest miło. Stajemy, rzucając kotwicę z dziobu, rufą do kei przy jednej z głównych arterii miasta. To miejscówka może głośna, ale bardzo malownicza. Można też stanąć po bokach longside'em. A dalej w porcie jest coraz bardziej płytko. Od południa port okolony jest długim falochronem. Wejście do basenu znajduje się od strony zachodniej. No i uwaga, w porcie panują silne wiatry spadowe.
I would do anything you ask me to do.
A w porcie widzieliśmy zatopiony jacht. Nie udało nam się dowiedzieć, co się stało. A przy okazji przypominamy, w razie wypadku najważniejsze jest zapewnienie bezpieczeństwa załodze, a potem należy powiadomić służby ratownicze. Kolejna rzecz to minimalizacja ryzyka wycieku paliwa do wody. Widzimy na filmie, że jacht otoczony jest żółtymi barierami olejowymi. A kary za zanieczyszczenie morza mogą sięgać kilkudziesięciu tysięcy euro.
Jesteśmy na wyspie Tinos, która jest piękną wyspą, która słynie wśród pielgrzymów. Tutaj przyjeżdżają pielgrzymi z prośbą, po prośbie, albo z wdzięcznością, z podziękowaniem. Ale wyspa Tinos ma też tajemnice kulinarne, które będziemy dzisiaj zgłębiać. Za chwilkę jedziemy poznać tutejszą panią, Jaja. Jak się mówi na starsze panie, babcia Jaja, która może czegoś nas nauczy o gotowaniu, o kuchni na Tinos i o życiu na Tinos się pewnie czegoś dowiemy. Ekscytacja? Fantastycznie.
Więc nasz wyjazd <laughs> na żagle jest tym razem troszeczkę inny, bo on jest chyba bardziej kulinarny. I teraz po Tinos zrobimy sobie objazd różnych ciekawych restauracji, miejsc. Pierwsze takie miejsce nazywa się Mamadistico. Mamadistiko. I oznacza jedzenie u mamy po prostu. No i tutaj jest takie miejsce, w którym pani Katerina gotuje. No i pani Katerina potem sprzedaje na wynos takie jedzenie. O, i teraz pani Katerina nam załatwiła gołąbki. Także będziemy chyba, Agnieszka, jeść teraz gołąbki.
Jestem głodna.
Na Tinos spędziliśmy całe popołudnie z Marią, prawą ręką burmistrza, oraz z panią Kateriną, jej rodziną. Kateriny jeszcze nie można nazwać jaja, jest na to zdecydowanie za młoda. Katerina to mama i jak każda grecka mama jest ciepła, urocza, hojna i nakarmi tak, że pęknąć można. W jej barze znajdziesz wszystkie typowe dla kuchni greckiej specjały. Nas poczęstowała gołąbkami zawijanymi w liście winogron, dolmades. Ale to oczywiście dopiero początek.
Jesteśmy w Agia Varvara na Tinos, w ogrodzie państwa Kateriny i Manolisa. Są tutaj, za mną są limonki, tutaj obok oliwki. Pani Katerina prowadzi w Tinos, w miasteczku, jadłodajnię, bar. <laughs> I wszystko, co tam podaje, jest z jej własnego ogrodu.
Zaczynamy od zebrania w ogrodzie tego, z czego powstanie dzisiejsza kolacja. Przechodząc się po ich ogrodzie, poznajemy znaczenie słowa obfitość. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz nam postawić kawę. Link znajdziesz w opisie. Dzięki. A ucztę zaczynamy od musaki. Kto nie lubi musaki? I oczywiście nie obędzie się bez deseru. Katerina przygotowała lukumades, greckie pączki polane miodem i posypane cynamonem.
Obiad w domu Kateriny i jej męża Manolisa w Agia Varvara. <laughs> Ach, Katerina przygotowała kilka dań, wielki omlet, musakę z karczochami, dorsza z sosem czosnkowym, lukumades, czyli greckie pączki. Każdy z nas dostał ogromne porcje. A spróbuj odmówić. Spróbuj, jeśli ci życie niemiłe. Manolis dolewał wina, gdy tylko piło się trochę ze szklaneczki. Jak powyżej. Spróbuj odmówić. <laughs> A z gościnnością w Grecji spotykamy się wciąż. Parę dni temu na Naxos dostaliśmy omlet, sałatkę, kuleczki z cukinii, były też frytki. Najedliśmy się, a tu wchodzi gospodarz z garnkiem i mówi: no, to teraz przyniosłem jedzenie. Wielka potrawka z koziny. A w ogóle fajne jest biesiadowanie w Grecji, bo jest w nim tak naturalność, bezpretensjonalność, swoboda. W Grecji wszystko jest proste. Potrawy są z kilku składników, ale zawsze świeże. Najlepiej z własnego ogrodu. Tak właśnie było u Kateriny. Stawia się stół pod drzewkiem albo na patio, rzuca jakiś obrus albo i nie. Stawia się na stole michę z parującą potrawą i siada. Nie ma żadnych ozdobników, udziwnień, żadnych świeczuszek, kwiatuszków, serwetek ze wzorkiem, żadnych wymyślnych kieliszeczków. Po prostu stół, po prostu jedzenie i po prostu ludzie. Żadnej sztywności, o, czy łokcie są aby blisko. Wesołość, rozmowy, toasty, jamas i bycie. Grecja to bycie.
Gone and all I have is time. And though you're not here anymore, I still think about you.
Tinos słynie z kościoła, do którego przyjeżdżają pielgrzymi z całej Grecji. Mieszkańcy narzekają, że w świadomości ludzi Tinos równa się pielgrzymka. Tymczasem Tinos ma też coś dla innych turystów, którzy nie szukają doznań religijnej natury, bo są tu plaże, piękne wioski, które zresztą kiedyś pokazywaliśmy na tym kanale. Są kluby, wieczorem miasto opanowali pięknie ubrani klubowicze.
Tę różnorodność widać w sklepach, gdzie obok siebie leżą ikony, wota, to są prawosławne, ale też różańce katolickie, a poza tym pluszaki, eleganckie torebki, stroje kąpielowe i chałwa. Wyspie zależy, żeby przyjeżdżali wszyscy, nie tylko pielgrzymi. Na Tinos wieją dzikie wiatry. Ciągną dziewczyny za warkocze, chłopakom podcinają nogi, jak to dzikie wiatry. Kultury za grosz. A dlaczego? Skąd to? Tutaj na wyspie zginęli z ręki Heraklesa bliźniacy, synowie północnego wiatru Boreasza. Ból Boreasza był nie do zniesienia i do dziś to jego rozpacz hula nad wyspą pod postacią wiatru. A najwyższy szczyt wyspy, Siknias, zawsze kryje się w chmurach. Bo któż by chciał, by inni widzieli jego łzy?
Często spotykamy w portach naszych widzów. To zawsze miłe rozmowy, wymiana doświadczeń. To super, że jesteście. Dzięki Oli z Polikala nasza podróż kulinarna trwa. Jej pasja do greckiej kuchni przywiodła nas w kolejne miejsce do rodzinnej wytwórni serów.
Próbujemy serów. To jest taki ser, nie pamiętam w tej chwili jak się nazywa, ale podpiszemy. <laughs> Jest mocny w kolorze. No, mocny w smaku. Ktoś tutaj powiedział, że w serowarni śmierdzi. Absolutnie. Absolutnie się nie zgadzam z tym słowem. Ser nigdy nie śmierdzi. Ser zawsze wyłącznie pachnie.
Taki widok. <laughs> Chciałoby się tak mieszkać, co? No tutaj właściciele tak mieszkają, zbudzą się, wychodzą rano, mają ten widok.
Tinos słynie z gołębników, budynków o ciekawej architekturze. Gołębie sprowadzili na wyspę w XV wieku Wenecjanie. Taki zdobiony gołębnik stanowił o bogactwie i znaczeniu właściciela, więc nie zaskakuje ich wspaniałość. Niektóre są już tak zaniedbane, że można się jej już tylko domyślać.
Nasza szefowa kuchni poszła na chwilkę na stronę i już z czym wraca?
Przyniosłam trochę dzikiego tymianku. Dzisiaj będziemy gotować na jachcie, bo czeka nas długa przeprawa. Co będziemy gotować jeszcze nie wiem, ale tymianek już jest. <laughs>
Jesteśmy na wygnaniu. Bezludna wyspa Giaros. Wygnało nas tutaj w drodze z Tinos, ale nie my tutaj pierwsi wygnani. W czasach Imperium Rzymskiego na wyspę Giaros wysiedlano możnych, ważnych ludzi, którzy narazili się władzom. Można było tu trafić za zdradę na przykład. A potem zwożono tu przestępców najpaskudniejszego charakteru. A w XX wieku lewicowców. Między rokiem 1948 i 1974 więziono tutaj 22 tysiące dysydentów. Na wyspie jest opuszczony budynek z czerwonej cegły. Dawne więzienie. Dziś znajdują tu swoje miejsce foki. Żyje tu największa ich populacja na Morzu Śródziemnym. I my. Choć tylko przez chwilę.
Cóż, populacja fok może największa, ale my nie spotkaliśmy żadnej. Sami więc musieliśmy zjeść obiad, który przygotowała Ola.
I used to falling in love with love, but I'm breaking my habit 'cause you turn me on to my heart's desire. Now I'm dying to let you know what I feel is some kind of
Cześć.
Cześć, hej.
Hello.
<laughs> To my. Pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej.
I to nam bardzo pomoże. Dzięki.
Dzięki. <laughs>